Witam was, e, widzowie, w drugim odcinku naszej serii, drugiego sezonu e, Roblox Życie w Mieście dwa. E, jesteśmy u Kendricka w domu. E, obudziliśmy się, no w poprzednim odcinku e, właśnie u niego zasnęliśmy. Do domu jeszcze nie wróciliśmy, więc auto ojca dalej tutaj stoi. E, zaraz wstajemy. E, no i nie wiem, zobaczymy, czy jeszcze coś porobimy tu na blokach, czy od razu będziemy jechać e, do domu lub gdziekolwiek po prostu. E, ja wam polecam dać e, lajka, suba, e, bo mamy jak na razie trzysta sześćdziesiąt bodajże subskrypcji, nie pamiętam ile. E, poprzedni odcinek dobrze nawet poszedł, w sensie wiadomo, nie jakoś wybitnie, ale, ale myślę, że dobrze. E, właśnie Kendricka widzieliśmy, więc już pewnie jest dosyć późno, no chyba że on wstaje wcześniej. No i w... no, w... po prostu wstajemy. O, siema.
Ty wstajesz?
Co?
No, kurde, dziury masz w oponach normalnie.
<laughs> Jak dziurę w oponach?
Z tych bloków pewnie byli. Normalnie ci flaki masz.
Nie?
Serio, serio.
Co ty gadasz?
Flaki masz, serio, no. Pewnie się zemścili z, z tego auta.
Gdzie? A tu jest moje auto. Co ty gadasz? Nie mam żadnych flaków.
Są tam.
Weź nie oszukuj, Kendrick.
Jaki debil.
Co tam, jak tam u was? E, jak tam z autem? Gdzie jest e, Juan?
A.
O.
Chłodziarkę zmieniam, chłodziarkę zmieniam właśnie.
Chłodziarkę wymieniasz? Okej.
Yy, szacun, szacun, mordo.
Ta, chłodziarkę miałem.
Szacun.
Podacie mi płyn do y, chłodziarkowy? Czy raczej nie?
Tak, tak, no.
Tutaj, tutaj. Tam będzie w pudełkach obok gazu.
Czekaj. Dobra. Czekaj, tu.
No idź.
Mm.
A ten, e, auto już rozebrałeś jakoś na części, czy ten?
Trzeba.
Jak?
No, już jest.
Sprzedane.
Jest? O, no i git.
Ta.
Już?
Tylko chłodziarka się jeszcze sprzedać.
Tutaj mam, trzymaj, trzymaj.
Chłodziarka.
Jakiś rudy gościu podjechał, powiedział, że on do warsztatu tam potrzebuje na chłodziarkę.
Masz, trzymaj.
No, no, no.
Dobra. Ale nie, bo taki debil był. Powiedział, że on żyje w mieście.
A, a żyje w mieście?
No tak.
No, na buty go nie stać. Ej!
Bez butów?
Co?
Bez butów?
Czemu nie masz butów?
Mi zabrali w szkole.
A.
A, fajnie. A co tam czytasz?
A chcesz buty?
E, chłopaki?
Mogę ci dać.
E, chłopaki, znacie takiego Asza? A, Asz, Asz Limowski?
Kto?
To?
To nie znam.
Asz Limowski.
Nie, nie kojarzę.
Mieszka tu niby? Mieszka tu?
Co?
Mieszka tu?
A, no chyba tak, bo mi tata tak mówił.
Chyba nie.
Boże.
A.
No nie, to, to musiało ci się coś pomylić.
To nie, to pomyliłeś akurat.
A.
To.
Jak już aż to ja jestem co najwyżej Wilson, ale <laughs> na pewno nie.
Em. Hehe, hehe.
Super.
Dziecko z autyzmem. Mm. Coś robicie? Jakieś akcje dzisiaj? Coś ten? Macie jakieś plany?
Yy, sprawa jest, tylko gdzie jest Andrzej?
No, jaka?
Gdzie jest Andrzej?
Angel?
Kendrick.
Nie wiem. A możesz później e, o tej,
Kendrick.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
możesz później o tej sprawie jakieś powiedzieć, bo wiesz, na razie to...
Nie wiem, gdzieś.
My w mieszkaniu ci.
Dobra, yy, mieszkania to chodź, yy, tam, chodź.
Ale później, później może, wiesz, bo teraz to ten.
A no, no dobra.
Teraz wolę podjechać do domu, oddać auto dla ojca. E, ktoś z was w ogóle pali, czy to nie wasze?
Nie, nie, nie moje.
Nie no, trzy, trzy przychodzą dosyć.
Okej, okej. E, no to ja chyba lecę do domu na razie. Później się jeszcze widzimy. E, no i tak, i lecę. Nara.
Siema.
Siema, siema. Dobra, jesteśmy już pod domem. E, brat jest. Dobra, zaparkuję tutaj na zewnątrz, e, bo tam do środka mi się nie chce wjeżdżać trochę. E, dobra, jesteśmy i... Brat jest? A, tu jest. Siema, Owen.
Cześć. Czemu cię nie było rano?
Ej. A, przenocowałem się u tego, u Kendricka.
No to spoko, nie? Jakby. Jeszcze jest sprawa.
No, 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 a czekaj, ojciec jest?
Nie wiem sam nawet. Nie widziałem go od rana.
Aha, dobra.
Ale moje auto rano nie było, ale to nieważne. A ty, a ty może byś se znalazł robotę, a nie siedzisz ciągle, jeździsz tylko do tych swoich kolegów.
A co cię nagle tak wzięło? Żebym sobie znalazł robotę?
No bo, no bo już trochę mniej płacą, nie? Inflacja była. Już nie starcza na rachunki, jak tyle razy tu komornik przychodzi.
No, a wszędzie zapalone światło w domu właśnie jest, zauważyłem.
No bo ojciec nie gasi, no to wiesz.
Hmm. A wiesz co?
Skarbówka przyjdzie i ci zabiorą komputer, to co wtedy?
<laughs> To mi nie przeszkadza, ja i tak z niego nie korzystam. Ja tam mówiłem właśnie, że możemy poszukać rzeczy w tym domu do sprzedania. To jest jeden z pomysłów.
No i jakieś oferty pracy znalazłem, nie? To ci mogę wysłać czy coś.
E, a na, to na jakiej aplikacji znalazłeś?
Już ci mówię. No wchodzisz se po prostu w wyszukiwarkę, szukasz tam jakiejś oferty pracy i masz, nie?
A.
Na kompie se sprawdź.
Okej, dobra, dobra. No to poszukam, bo tam są jakieś nowe oferty?
No nowe, nowe, już nowsze są. W końcu tą stronę naprawili i da się znaleźć jakąś normalną pracę.
Dobra. Yy, wiesz co, ja się przebiorę w sumie, bo mam te ubrania od wczoraj, bo nie miałem jak się przebrać u Kendricka.
No przebierz się.
Mm, więc no.
A ja w sumie nie mam szafy, więc u siebie się nie przebiorę. Wszystko.
To idź do mnie.
E, w sensie ja ubrania trzymam e, w tym, tutaj u ojca. Dobra, no to e, przebieramy się. Dobra, przebraliśmy się. O, e, mogę sobie wziąć pancake'a?
No bierz, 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 zrobiłem właśnie.
Dobra.
Bo nie wiem, czy coś jadłeś tam u kolegi.
Nie, właśnie nie, nie jadłem. To sobie zjem. O, dzięki.
Co tam robiłeś na tych blokach?
A wiesz, po prostu sobie siedzieliśmy jak zawsze. E, jakieś graliśmy w tę piłkę taką, wiesz, e, amerykański futbol.
No, no, no. No.
W sensie, no rzucaliśmy, to nie jest granie w tą grę tak jak się powinno, ale wiesz, wiesz o co chodzi.
No wiem, no, rzucaliście sobie.
No i
A słyszałeś o tym, co się stało dzisiaj w nocy?
co się stało?
Byłem u znajomych na bloku. W mieście.
Na bloku gdzie? A, tam.
W mieście, no, no, no. Ja tak się coś tam, tragedia, no. Za dużo by opowiadać.
Aha, <laughs> czyli w sumie to coś się stało, ale nie powiesz co, <laughs> okej.
No, jak coś, to jakaś tragedia, coś tam przy aucie komuś grzebali czy coś, no nie pamiętam dokładnie, wiesz.
E, ja sobie chyba... Nie, na zakupy nie jadę, no bo mało pieniędzy mam. W sensie no osiemdziesiąt dolarów to w sumie nie tak mało, ale...
No, podwieźć się gdzieś, bo ojciec,
Ja mam auto ojca, dalej mam kluczyki. Nie zabrał mi.
no ojciec, no ojciec mi właśnie napisał, czekaj, czekaj, odpiszę mu, że auto ma być w domu.
A, ma być w domu?
A chyba nie chcesz problemów u ojca, bo ci z butelki jeszcze czaśnie.
Dobra. No to...
Mogę podwieźć.
No możesz. E, wiesz co, możemy na te apartamenty chyba. Bym podjechał jeszcze, bo nie wiem, nie wiem zbytnio co robić.
No dobra.
Kamperbusem sobie jeździ ten sąsiad.
No bym w sumie mógł w takim kamperze zamieszkać i bym stąd wyjechał.
A wiesz, e, właśnie ja myślałem, żeby kiedyś zamieszkać sobie w tym. W takim nie kamperze, tylko w przyczepie.
I że po prostu jeździsz jakimś innym autem i podpiętą masz.
No ta.
No, no, no to też spoko. Ja bym sobie wyjechał, nie wiem, do Hiszpanii.
T osiem to... To... No trochę drogo, pewnie.
Dobrze jadę, nie?
Ta, d- dobrze.
No dobra, już widzę te bloki.
Ta, kiedy ty ostatnio tu byłeś?
Wygląda jakby tak, wygląda, no po prostu, <laughs> no po prostu widzę bloki, to jadę, nie? O to chodzi.
No ta, ale... Dawno ciebie chyba tu nie było.
Mogę wjechać. Dobra, nic nie. Ja myślę, że jakby samolot wleciał, to by była taka jedna sytuacja.
Weź, nie mów tak!
<laughs> No ale no dwa bliźniaki, no. <laughs>
No jeszcze trzeci się buduje, no.
No to chłopie, jakie by było.
Poza tym to nie jest tak wysokie.
No dobra, jesteśmy, to jadę.
Wysiadasz? Czy nie?
No, no mogę w sumie chwilę tu posiedzieć, dzisiaj nie mam nic do roboty.
Dawaj. Tutaj jakiś rudy chodzi, rude dziecko.
A on nie chodził do szkoły kiedyś z nami?
Na pewno nie, no bo on jest z tego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ty z podstawówki jesteś?
A, wi- Nie powiem. Nie.
Ej, twoje, ej, twoje buty tam leżą, tam dalej.
Nie.
Tak. Dobra, ja stąd idę, ja z nim nie gadam.
Nie.
Chodź.
Halo, policja?
Znajdź pracę. Och, no to dziwne dziecko, no co ja ci powiedzieć?
Znajdź pracę. Tutaj... Rick! W sensie... Tfu, Rick, Mike!
Kirek.
Rick, Mike, siema.
Co zrobisz jak do siebie? Ty się zrobisz.
Cześć.
Co, nie mogę wchodzić jak do siebie?
Cześć.
Jestem u siebie.
<laughs> Co ty gadasz?
Nie jesteś u siebie. To jest
O, Angel
Powinien...
mój
idzie. E, ta sprawa? Masz tą sprawę?
O. To już. Tu, czekaj.
Angel!
Andrzej.
Angel! Chodź ta. Bo jakaś sprawa niby jest. Twoja i Majka.
To.
Nie wiem, e, może iść brat?
Chodź.
Angel chyba chory. No ja mogę iść, ja tak nie mam nic do roboty.
Mm. Nie.
<coughs>
W
Jeśli mogę
Moja
sensie nie wiem,
oczywiście, nie?
sprawa.
właśnie nie wiem, czy oni chcą.
No o to chodzi.
Chodź tylko aż. Chodź, o.
Mm, a gdzie jest Kedryk? Gdzie jest Kedryk?
Tu jest Kendrick.
To już w końcu mogę, czy nie mogę, bo już sam nie wiem.
Nie wiem właśnie, może? Czy nie może słyszeć, co chcecie?
Tylko aż idzie. Tylko aż.
Co?
Tylko aż.
Ej, weź że sobie napraw. Mów bardziej wyraźnie i powoli, proszę cię.
A, tylko ja. On ma problem z takim mówieniem wyraźnie.
No dobra.
Trochę
To zaczynaj.
Nie mówię.
chyba, trochę chyba razy nie zdałeś, Mike, w szkole. Dobra, to skoro tylko ja mogę, to chodźcie ten, żeby nie słyszał, jak tak ten, jakaś sprawa prywatna.
No to idźcie.
Chodź, Angel.
No tu można nawet.
Tu.
No chyba, że nie chcecie w ogóle, żeby ktokolwiek słyszał.
Angel.
Angel, Angelo.
Co tam? Co tam?
Już sprawa.
No niby, niby sprawę macie. Czemu ty wchodzisz do...
Czemu ty do kogoś chodzisz?
Bo tam to wchodzę, nie?
Czemu ty wchodzisz? No ale puste w sumie jest.
No to... No to sprawa.
No to...
No to właśnie, chodźcie tutaj porozmawiać.
Mhm.
A no w sumie? Można. To chodźcie. To jest jaka sprawa?
To ogólnie ro robota jest, robota jest.
Robota dla kogo?
Zarobić?
Robota jest.
Ale dla kogo?
Dla ciebie, słuchaj.
No dla ciebie.
Dla mnie, okej. A jaka to robota?
A ty umie... Ty umiesz jakby się na przykład włamywać, coś takiego? Włamywać?
O, ciężkie pytanie, bo nigdy tego nie robiłem.
To się nauczysz.
Um, no to... Nie wiem, nie wiem, no w sensie zależy.
No w ogóle do domu możesz się włamać.
Do domu? A kogo?
Ten, od tych bloków w mieście.
Z bloków w mieście.
Typek jakiś tam bogaty jest podobno.
Jeden z tych takich właśnie, których nie lubimy.
Mm. Dokładnie, on jest bogaty bardzo podobno.
A co, co jakby w sensie... Yy, dlaczego mamy się włamać? Co ty, co, co ty robisz?
Spoko, nic, nic, nic.
Podchichujesz się?
Nic, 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 nic.
No, takie zaburzenia, wiesz, ale...
Fajnie.
Yy, czemu? Ponieważ yy, po prostu bogaty jest i on podobno tam, jak to się nazywa. Yy, ma jakieś tam problemy?
Ten.
Coś takiego.
Problemy?
No.
No to... Sprawa jest taka, że właśnie nie wiem, czy to by było dobrym pomysłem, bo <laughs> zbytnio właśnie, wiesz, mm, ja za takimi akcjami nie przepadam ryzykownymi.
Sporo.
No ale...
Co, ty teraz nagrywasz, chłopie?
<laughs> Właściwie.
Bloga nakręcasz?
Nagrywam tę rozmowę. To ja na komendę w tym momencie, elo.
Nie, no przesadził sobie.
Ale mogę ten... W sensie... Mogę przemyśleć to jakoś?
No pewnie, pewnie.
Po co ty te backflipy robisz? Chwalisz się?
To dobry skoczek.
I nau- na, tak, chwalę się, nauczyłem się.
Skoczek.
Do internetu.
Fajnie. E, kolejny.
Spójrz. Uh!
A śmiesznie by było, jakbyś się wywalił. No to jak mam czas, żeby przemyśleć. Ile mam czasu?
Nie wiem, dwa dni, trzy, bo muszę gdzieś pojechać zawsze, nie?
Dwa dni, trzy? No dobra, no to e, ja ten... Ja to przemyślę i odezwę się na właśnie dniach.
Okej, dobrze.
Okej. E, w ogóle ten... E, Juan, jest jakaś...
No.
Dałoby się tobie pomóc na tym? Na mechaniku, bo chciałbym sobie dorobić, a pracy nie mam.
No, jest auto do naprawy. Jest auto do naprawy. Yy, bodajże Dodge Charger, taki stary.
Do Charger?
Chodź, chodź, możemy podjechać sobie tam.
Okej. Możemy. W sensie to nawet nie trzeba podjeżdżać chociaż.
Kurde. Hmm, nie wiem, nie wiem gdzie go naprawić, bo teoretycznie możemy w tym głównym warsztacie, a teoretycznie w tym mniejszym.
Ej! Tu jakiś żul śpi!
<laughs> Jak jakiś tu leży.
To niech, to niech se śpi.
Nie, wynosimy go.
Wynocha mi stąd.
O! O! O!
Idź stąd ty!
Nóż ma! Nóż ma! Chodź, e, ten... W sensie... W zasadzie ty możesz już jechać do siebie. Ogólnie. Owen. Bo e, ja ten... Ja jadę teraz na mechanika, wiesz, e, Juana.
No dobra, git, git. To zaraz pójdę, tylko odpiszę znajomemu jeszcze.
Y, dobra, dobra. To nara, jak coś.
Papa.
Mogę na przyczepę?
No, możesz, możesz.
Najwyżej spadnę, ale... Siedzę, ale tutaj mało miejsca do trzymania się jest.
Tam nie ma w ogóle miejsca zatrzymania się, o tych zacznijmy.
W sensie, no mogę się trzymać, wiesz, e, no kabiny jakby, nie wiem jak to nazwać.
Ty, ty.
E, to powinno być w środku, czy jak? Czy jeszcze nie ma?
A, jest w środku.
Jest? O, taki.
Tak.
A co tu trzeba zrobić z nim?
Yy, chłodnicę zmienić?
Chłod- chłodziarkę?
No, no.
No.
Możemy jeszcze teoretycznie, możesz opony podmieniać. Na zimowe.
E, w sensie... A, na zimowe, okej. No i tyle. Chło- e, chłodziarkę.
No.
Chłodziarkę.
Właściwie tak.
I opony na, na zimowe.
Tak.
W sensie, po co, po co w sumie na zimowe?
Tutaj i w sumie, no bo to jest auto pod zimę tylko.
A, a od kogo wziąłeś?
Tak. Od kogo? Takiego mojego wujka. Yy, właściciela warsztatu.
A, okej.
Hmm. I teoretycznie jeszcze możemy wymienić świecę.
Obudowa silnika?
Dwie. Są chyba zepsute. Tutaj masz y, rozpis silnika. Świeca masz tu samej góry. Chyba widzisz,
No, no, no.
że jest y, cylinder. Znaczy sparking plug. Wykręcasz cylinder. Wykręcasz go.
No, no.
Wyciągasz świecę. Tutaj w tym czarnym pudełku są świece. Tam będziesz widział, one są w pudełku.
W tym na buty?
Zapakowane. Świece dwie, tak. Eee, a jak ich tam nie będzie, to powinny być tutaj w tej skrzynce.
Dobra.
A jak nie będzie w tej, to będą...
Ale co najpierw robimy? Te świece?
No a jak uważasz, co powinniśmy zrobić pierwsze? Tak właściwie.
Eee, pff. Czekaj, jak, co tam mieliśmy? No, chłodnicę. E, opony chyba najprościej by było.
To możemy sobie chłodnicę wykręcić.
Opony chyba by najprościej by było, najszybciej.
No to on pod koniec, bo to najprostsze będzie.
No dobra, no to możemy chłodnicę.
To... Dobra. Dobra, to... Chłodnica dru... następna powinna być gdzieś, może tutaj będzie? Może... Czekaj. Hmm. Tutaj będzie, w tej półce. Raczej.
Tutaj, dobra.
Albo w tej większej. Yy, zależy. To się rozejrzysz. Tutaj jak będziesz chciał to obsługiwać, tą maszynę, to ona podpieca prądu.
No, no, no.
Tu widzisz na samej górze przycisk zielony. On jest, jest prąd, znaczy, że masz, no jest zielony, no, na samej górze.
To jest zielony? A no w sumie.
Eee, to znaczy, że jest prąd w ogóle w maszynie.
No, no.
Czerwonym guzikiem wyłączasz prąd, to go nie klikaj. Eee, dół to masz najniższy poziom, on jest teraz. Dru- ten drugi od dołu to masz taki, no w takim poziomie, tak, tak, tak.
Nieco wyższy?
A trójka sama góra to jej nie włączaj, bo rozwalisz sufit.
A, okej. Dobra, no to e, ten. To się zajmę. E,
Ale na razie tego nie potrzebujesz w sumie włączać, bo tylko jak opony będziesz miał.
no tak, teraz mi się nie przyda, bo wystarczy, że wymienić chłodnicę, to też dosyć prosto będzie.
Mhm. Dobra.
W sensie, no. Dobra. No to e, co mi będzie potrzebne? E,
Tu masz klucz, dwunastkę.
dobra.
Chyba dwu, no dwunastka albo ósemkę, bo nie wiem jak tam są y, śruby. Ale raczej dwunastka. Bierz dwunastkę, wykręcasz e, e, górny przewód.
Dobra.
Potem, ale najpierw spuść w ogóle y, ten Weź sobie... Kurde. Mógł wziąć. Weź sobie to.
No.
Nie ma sensu podnosić tego auta na razie, bo nie wiem, jak tutaj jest rozłożenie tych takich klocków stalowych. Bierzesz to. E, tutaj gdzieś będzie. Tu będą kabelki w tym, znaczy przewody. E, podpinasz to do spływu na dole. Sp- e, spuszcza cały płyn chłodniczy, żeby się nie wylało nic, bo już wykręcał. I potem możesz wykręcać. To czekaj, ja to przesunę.
Dobra, dobra, dawaj.
Hmm. E, podepnij przewód. Weź go sobie przeprowadź może za oponą.
Za oponą?
Żeby tak, żeby był większy przepływ.
Dobra.
Tutaj, tutaj podaj mi go może. Ja go wepnę, będzie lepiej.
No, trzymaj, trzymaj.
E... Dobra. Jest odpięte. Weź,
Eee, pff.
weź pociągnij go. Lekko.
No, no, no.
Dobra, odpiąłem. Yy, rozkręcę zawór. Powinno, no tak parę sekund powinno zejść. To już możesz w sumie wykręcać górny. Bo z, gór, z górnego szybciej zejdzie.
Dobra.
Rozkręcasz górny, najpierw odkręć ten od chłodnicy, potem ten, co wchodzi do silnika.
Okej. Okay. Mam wykręcić najpierw górny ten.
Tak.
Dobra.
To mogłeś to od góry zrobić, ale w sumie tak będzie prościej od dołu.
W sumie... Dobra.
Bo nie, w ogóle jest chyba maska zacięta.
O, dobra, jest wymienione.
Mhm. Dobra, fin. Możemy przetestować go.
Dawaj, testuj. Spróbuj nim jakoś wyjechać.
Dobra, to idź tam naprzód garażu.
Dobra.
Tam, wiesz, możemy się przejechać. Czy mogę odwieźć na bloki. Albo do domu. Brama otworzy.
U, ała, moje oczy. Co ty tu robisz dalej? Dwie godziny tu siedzisz, człowieku.
No ja czekam. No czekam.
To się nie doczekasz.
Nie rozumiem. Doczekam się.
Nie doczekasz się.
Doczekam się.
Nie doczekasz się.
No chodź, zobaczyć, pa jaka bryka. No chodź, chodź tu.
Rudy coś chce.
Chodź tu.
Daj mi spokój, Rudy!
Dobra, wsiadaj, waląc jak zaraz samego zabierze.
Chodź tu.
Kurde.
U, ale te słońce świeci.
Jak to chodzi? No.
Aż oczy mnie bolą.
Na bloki?
Ta, możesz podjechać na bloki. Później sobie, nie wiem, ogarnę jakoś, żeby do domu pojechać.
Kurde, przyjemnie to, to chodzi nawet przez te świeca.
No, nawet, nawet. Tylko opony średnie, opony średnie, bo jest lato, wiesz.
Wcześniej nie paliło za pierwszym razem. No, śped... no, no, ale on tak nie będzie jeździło na razie.
No, e,
Potem, potem przemaluję jeszcze pewnie.
to wiesz co, ja, ja sobie tu posiedzę chwilę, e, muszę ogarnąć jedną sprawę. E, a, pieniądze jakieś za to bym dostał może?
A, e, no Marcin dolarów.
Coś? U, dziesięć. Okej, dzięki.
Tak.
Trzy godziny roboty to były jakoś.
No. Tak w sumie Średnia godzina, no tak.
Dzięki, dzięki.
Średnia godzinówka właśnie dostałeś.
Dobra, widzowie. E, a propos właśnie pieniędzy, zarobiliśmy dziesięć dolarów od Juana i teraz ogarniemy sobie coś, co nam właśnie da pieniądze i więcej ich da. E, czyli praca. E, brat nam mówił, że są fajne oferty pracy. No i poszperałem trochę podczas właśnie pracy u Juana e, właśnie a propos prac i znalazłem parę fajnych ofert. E, przedstawię je wam i już e, zobaczycie dzisiaj, e, od razu po wrzuceniu tego odcinka, zobaczycie na e, społeczności wybór pomiędzy mm, trzema bądź dwoma pracami. E, zobaczymy, jak to będzie. E, I, i no, i tak, wybieramy właśnie pracę, ja wam pokażę. Wchodzimy w telefon, mamy tutaj nasz telefon, no i mamy tutaj pracę. E, no i tutaj mamy tak, ta pierwsza praca, e, mamy tutaj Supermart. W Supermarcie praca jest nawet, nawet, w sensie jest lepsza od jednej z tych ofert, którą zaraz zobaczycie na pewno. E, I jeszcze mamy tutaj ofertę pracy, e, właśnie tą, której zbytnio bym nie chciał i nie wiem, czy ją umieszczę na społeczności w ogóle. To jest oferta pracy e, ciężarówek. Mm, nie widzę sensu jakby, bo po pierwsze nie mamy prawka em, i musielibyśmy mieć na kategorię, e, jaka tam była na ciężarówki, zapomniałem, C plus E chyba, e, a my nie mamy ani jednej. Plus mm, nie wiem, jakby wam się oglądało takie jeżdżenie na ciężarówkach. E, mamy tutaj jeszcze kolejną, ostatnią pracę, która jest e, według mnie też bardzo spoko ofertą, czyli na, w kawiarni praca. No i wybór będziecie mieli na społeczności pomiędzy tymi trzema bądź dwoma właśnie pracami. E, no i jeszcze e, możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym, co zaproponował nam Mike i Angel, bo o tym nie wiem zbytnio co myśleć. No i na tyle chyba z tego odcinka. E, zobaczcie od razu po obejrzeniu społeczność. No i chyba, chyba po prostu widzimy się już w kolejnym odcinku. E, nie zapomnijcie dać lajka pod odcinkiem, jeżeli nie macie subskrypcji, zostawcie ją proszę, e, ponieważ no fajnie by było, gdybyśmy mieli ich jak najwięcej, żeby seria dobrze szła, a mi się nawet podoba klimat jej. E, wiadomo, pierwszy sezon miał według mnie za dużo gangsterki, ten ma odpowiednią ilość. E, póki co w sumie nie ma w ogóle gangsterki. Więc e, co? Widzimy się już w kolejnym odcinku. O, rozpadało się. Widzimy się w kolejnym odcinku. E, no i mogę powiedzieć tyle.
Że żegnam się z wami i nara.